A co jest w życiu najważniejsze według ciebie?
Spokój.
Mhm.
No widzisz, nie mogę go znaleźć, kurde, cały czas.
Cały czas właśnie.
<laughs> Jest tak, że zawsze jest najważniejsze to, czego nie masz chyba, nie? To...
No to jest coś w tym, no. Że to jest chyba coś takiego, że my za... Często jest tak, że na przykład widzimy coś z naszej perspektywy i mówimy, ale jest coś super, nie? A jak do tego już dojdziemy, to tak naprawdę może nie, nie, nie okazać się takie.
No, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, takie jest powiedzenie staropolskie albo starośląskie chyba nawet, nie wiem, ale wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma.
O właśnie, tak, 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 tak.
No tak, że ludzie sobie zazdroszczą wszyscy, nie? Mówią, to, to ma robotę, nic nie robi, nie? India, indiańskie powiedzenie stare to nie przeszedłbyś mili w moich butach, nie? Że tam yy, ktoś ci mówi, że ktoś ma tak wspaniale, to idź, zrób to, co on, wiesz, yy, wejdź w jego buty i po, pożyj sobie tak miesiąc, tydzień czy ileś, nie? Tak, nie wiem, raperzy nawijają często, nie? Że to jest, yy, u nich jest tak ciężko i ktoś sobie pomyśli, a tam pierdolą, co tam ciężko, wiesz, przychodzą se, rapują, wstają o dwunastej, no to weź, idź i bądź takim znanym raperem, nie? Nie, który nie może iść sobie zjeść coś, wiesz, bo, bo, bo trzydzieści osób nagle chce z nim zdjęcie, chce podpis, albo Bóg wie co jeszcze chce, bo chce jakieś żale swoje, wiesz, opowiedzieć i tak dalej, nie? Albo nagrywają singiel i myślą, czy siądzie ten singiel, czy nie siądzie, czy wiesz, i cały, wiesz, ja na szczęście tego nigdy nie miałem, bo dla moje rapowanie to było zawsze takie hobbystyczne, nie? Ale ktoś żyje z tego i cały czas myśli, czy wiesz, czy ten singiel siądzie, czy nie siądzie, czy będę, czy będę miał z tego hajs, czy nie będę miał z tego hajsu, a nie ma planu B jakby, nie? No to musi ryć banie, nie?